No tak naprawdę no przede wszystkim, że coś miało miejsce, czyli jest tutaj jednak inna informacja niż wtedy, kiedy miały różnego rodzaju miejsce zdarzenia, a dowództwo operacyjne tak naprawdę nie reagowało czy nie informowało. Natomiast no, trudno też od dowództwa operacyjnego jakichś szczegółowych informacji, co leciało, skąd leciało, no, ponieważ potrzebuje czasu przede wszystkim, żeby znaleźć szczątki tego, co przekroczyło naszą granicę, sprawdzić, zidentyfikować, zbadać trajektorię, sprawdzić dane z tych środków rozpoznawczych, które chronią czy, czy monitorują to, co się dzieje na granicy Polski. Dopiero wówczas ten komunikat uzupełniony o jakieś dodatkowe, szczegółowe informacje. Myślę, że mimo wszystko komunikat wystarczający, aczkolwiek mamy tą świadomość, że na granicy, za naszą granicą toczy się wojna i zarówno jakaś zabłąkana rosyjska rakieta, jak i nawet systemy przeciwlotnicze zaawansowane technologicznie ukraińskie, no mogą przekraczać naszą granicę. No zdecydowanie tak, do kogo ta rakieta należała, bo y, można domniemywać, że strona rosyjska celowo prowadzi y, działania czy, czy ostrzeliwuje Ukrainę właśnie przy granicy z Polską. Y, przypomnijmy, tu nie ma jakichś zgrupowań wojsk, które, które by walczyły, nie ma jakichś intensywnych walk. Są to z pewnością działania przede wszystkim prowokacyjne, które no, mają też na celu destabilizowanie czy, czy nawet prowokowanie także strony polskiej. I, i to jest istotne. Czy rzeczywiście to była przeciwrakieta ukraińska, czy też rosyjska rakieta zabłąkana, czy też po prostu szczątki jednej albo drugiej. No, mieliśmy w Czopkowie właśnie z taką sytuacją, że był to do czynienia pocisk obrony przeciwlotniczej i tutaj podkreślam raz jeszcze, to nie jest, niestety Ukraina nie ma zaawansowanych technologicznie systemów obrony, część pozyskuje, no ale część tych przestarzałych wykorzystuje, które, które no, mogą czasem po prostu zabłądzić. Z pewnością, bo tutaj wiemy doskonale, że ta, ten kontakt czy komunikacja między stroną ukraińską i polską jest, jesteśmy uprzedzani o tych działaniach, no ale wtedy, kiedy Ukraina broni przed atakami rakietowymi rosyjskimi, po prostu używa wszystkiego, czym dysponuje. No, doskonale wiemy, że Izrael, który chwalił się tą żelazną kopułą, która miała chronić całe niebo, no wtedy, kiedy Hamas przypuścił zmasowany atak wieloma rakietami, no po prostu nawet te zaawansowane technologicznie systemy nie były w stanie zwalczyć wszystkich rakiet, które były wycelowane. Również Z założenia no, chroni się przede wszystkim infrastrukturę krytyczną, duże ośrodki zamieszkałe przez ludzi. Nie broni się każdej piędzi ziemi, bo jeżeli nawet ten system żelazna kopuła stwierdzi, że rakieta leci w takie miejsce, gdzie jednak są nieużytki, to rezygnuje ze śledzenia tego celu. Tak jest zaprogramowana, ponieważ jej zadaniem jest przede wszystkim zwalczać te, te środki bojowe, które, które zagrażają ludziom czy, czy tym bardzo ważnym obiektom chronionym. No tak naprawdę jesteśmy na etapie budowy. To jednak przez wiele lat system obrony powietrznej kraju był zaniedbany. Mamy uruchomione program Wisła, Narew, Pilica. Te, te programy od tego, które chroni nas przed rakietami balistycznymi, po systemy bardzo krótkiego zasięgu. No ale to jest w tej chwili ciągle na etapie pozyskiwania, czy to, czy to patriotów, czy, czy, czy systemów tego bardzo krótkiego zasięgu budowy. No i sami też musimy mocno zainwestować w systemy rozpoznawcze, tak aby te rakiety, które, czy te niezidentyfikowane obiekty, które mogą nadlatywać ze wschodu, identyfikować i wykrywać odpowiednio wcześnie, bez względu na to, czy lecą na dużej wysokości, czy na, na niskich wysokościach. Widać wyraźnie, że to pokrycie nie jest jeszcze stuprocentowe, gdzieniegdzie są jeszcze przestarzałe systemy. Tak naprawdę dopiero za pięć dziesięć lat będziemy mówić o tym, że mamy coś na wzór izraelskiej żelaznej kopuły, kiedy te programy będziemy realizować, a i tak nigdy nie będziemy mieć stuprocentowej gwarancji, że każda rakieta, która wleci na terytorium Polski, będzie strącona. No zdecydowanie tego typu uderzenia, czy, czy nawet naruszenie przestrzeni powietrznej zawsze jest przez Rosję realizowane, nawet nie po to, żeby dokonać jakichś zniszczeń, tylko po to, żeby właśnie wprowadzić chaos, dezinformację, doprowadzać do jakichś wewnętrznych sporów, no bo, bo, bo takie cele im przyświecają. Stąd też kluczowa jest informacja i dobra komunikacja, nie jakieś zamknięcie się w gabinetach i, i rozmowy, tylko na bieżąco uczciwe, otwarta komunikacja ze społeczeństwem, przekazywanie tych informacji, które są pozyskiwane. Nie są one jakąś tajemnicą objęte, całkowitą.
Mhm.
Widać wyraźnie, że wtedy, kiedy nie ma rzetelnej komunikacji i informacji, no to otwiera się pole do różnego rodzaju teorii spiskowych i, i do chaosu. No dowództwo operacyjne już zareagowało bardzo dobrze, bo też podkreślić, że to dowódca operacyjny, a nie minister obrony narodowej odpowiada za reagowanie w tego typu sytuacjach. Minister nie ma takich kwalifikacji wojskowych, nie studiował i, i nie dysponuje bezpośrednio i nie integruje działań rozpoznawczych, wywiadowczych czy, czy działań związanych z obroną rakietową. Stąd też pewnie to przyzwolenie ministra obrony narodowej jest, żeby jednak dowództwo w takich sytuacjach po prostu przejmowało inicjatywę. Dlaczego mamy się dowiadywać o tego typu kwestiach typowo wojskowych, militarnych za pomocą, powiedzmy, ministra, skoro lepiej na ten temat i większą wiedzę posiada dowódca operacyjny. Oczywiście za zgodą ministra obrony narodowej też tego typu konferencje czy informowanie mediów po to, żeby ludzi uspokajać, żeby po, po prostu nie wprowadzać paniki.
Mhm.
Mam nadzieję, bo, bo to nie wymaga zbyt dużo kwestii, że jeszcze dzisiaj dowiemy się, co tak naprawdę się stało. Natomiast już śledzenie tutaj kwestii, skąd ta rakieta była wystrzelona, yy, jakie intencje przyświecały, czyli takie szczegółowe wyjaśnienia, to mogą zająć nawet do, do kilku tygodni, no ale wtedy, kiedy zidentyfikowane, znalezione zostaną szczątki, a z tego co wiemy, rakieta do końca była, czy ten obiekt do końca był, był śledzony, no to powinniśmy mieć informację, co tak naprawdę spadło i już te podstawowe informacje, które mogłyby uspokoić opinię publiczną, czy, czy poinformować, powinny jeszcze dzisiaj być pozyskane.